Hej, witajcie, z tej strony BloodYT, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem zagramy sobie w Call of Duty Advanced Warfare. Grałem sobie tutaj na mapie Retreat, bronią Harbor Insanity. No i oglądacie sobie gameplay w spokoju, taki tam przeciętniak Wam dzisiaj serwuję. Dobra, pierwsza jeszcze taka sprawa przed głównym meritum tego filmiku. Możecie słyszeć różne odgłosy, wiercenia, jakiegoś szlifowania albo coś w tym stylu. Niestety albo stety robią mi teraz cały blok, malują, ocieplają balkon, no takie tam wygibasy. No i niestety wiercą i to niestety mnie troszeczkę wkurwia, bo nie mogę nagrać filmiku. Ale dobra, mniejsza z tym, tylko chciałem Was tak ostrzec, że możecie coś takiego usłyszeć podczas filmiku. Dobra, teraz już przechodzę do meritum filmiku. Chciałem dzisiaj opowiedzieć o moich wakacjach, bo uważam je za dosyć ciekawe i naprawdę w moim mniemaniu bardzo, ale to bardzo udane. I takie czuję się naprawdę spełniony, jak myślę o tych wakacjach. Czuję się szczęśliwy, jak naprawdę sobie przypominam całe te moje wakacje, bo zrobiłem wszystko to, co chciałem, tak. No dobra, ale zaczynajmy od początku. Jak pamiętacie, to po maturach od razu wyruszyłem do Pragi autostopem. No to tam zrobiłem już materiał o Pradze, więc dużo się nie będę rozpowiadał. Pojechałem właśnie sobie autostopem do Pragi. Zajebiście było też, naprawdę, propsuje się. Następna sprawa to poleciałem sobie tym razem do Paryża. Bardziej bym powiedział do Francji na lotnisko Bellevue, bo z Bellevue jest do Paryża 80 km. No i <laughs> to była taka ciekawa sprawa, bo tak sobie myślę, kurde, przecież nie będę wydawał kasy na jakieś autobusy za 17 euro albo coś w tym stylu, to naprawdę nie jest tania sprawa. 80 km, ale w ogóle w Francji to jest bardzo drogo, nie jest tanio. No i mówię, nie będę wydawał kasy na takie głupoty, idziemy na stopa, <laughs> ziomek. No i poszedłem na stopa, poszedłem na takiego stopa, że ledwo co wyszedłem na ulicę, a tu już jakiś Francuz mi się piękny zatrzymał i wsiadaj, wsiadaj, <laughs> ziomek. <laughs> Oczywiście po francusku. Śmiesznie było z nim, bo on za bardzo angielskiego nie umiał, a ja tam tylko coś tam po angielsku kalecząc gadałem. Francuski to oczywiście dla mnie kosmos jest, choć się uczyłem się coś francuskiego, ale wiecie, jakie to jest nauczanie w szkole, o, że żeby zapamiętać, żeby tak, nauczyć się, a później zapomnieć, żeby zdać egzamin i zapomnieć. O, takie jest nauczanie w szkole. <laughs> Ale dobra, nie w tym rzecz.
No i w Paryżu naprawdę było zajebiście, naprawdę przepiękne miasto. Przy Luwrze to po prostu się rozpływałem. Wieża Eiffla, jeszcze wtedy by akurat pojechałem, jak było Euro, jak grali nasi właśnie Polacy chyba ze Szwajcarią, chyba tak, ze Szwajcarią, to pamiętam, jak wieża Eiffla świeciła na biało-czerwono, po prostu widok, no przepiękny, nie do opisania, cały Louvre i w ogóle piękne ogrody paryskie. No dużo tutaj opowiadania, ale nie chcę o wszystkim to opowiadać, tylko chcę tak wam skrócić, co się mniej więcej działo. Zapoznałem dużo ludzi, no naprawdę świetna wyprawa, tak jak i mój pierwszy lot samolotem, bo to akurat był mój pierwszy lot samolotem, naprawdę przerąbane uczucie <laughs> w moim mniemaniu. Dobra, później sobie pojechałem na Woodstock, <laughs> przed Woodstockiem jeszcze z kumplem taką małą sprawę zrobiliśmy, bo obcięliśmy się na łyso po prostu. Tacy jesteśmy hardkorowi chłopaki. Hardkorowe chłopaki jesteśmy, proszę Państwa. <laughs> Na łysinę się obcięliśmy, bez przekładki oczywiście. No po prostu fajna sytuacja, taka troszeczkę odważna, bo kiedyś to, tak jak pamiętacie, zawsze miałem fajne, długie, dłuższe włosy, co je układałem, modelowałem, a teraz to łysina. Choć teraz już coś odrasta, ale nie umiem się przyzwyczaić do tych <laughs> nie włosów. <laughs> Dobra, ale następna sprawa to jest taka, że no na Woodstocku zajebiście się oczywiście bawiłem. Pogoda była średniawa, bo często lało, ale to i tak nie przeszkodziło, żeby tą imprezę uznać za udaną, bo ta impreza sama w sobie, nawet bez pogody, jest tak genialna. Dobra, następna sprawa to jest taka, że pojechałem na wyprawę autostopową, całą autostopową i powiedziałem sobie, że pojadę gdzieś dalej. Pojadę gdzieś dalej, zwiedzę dwie stolice naraz. O. No i pojechałem najpierw do Berlina. W Berlinie, no, ładne miasto, ale nic nadzwyczajnego, powiem Wam. Nic nadzwyczajnego w ten Berlin. Myślałem, że będzie lepiej. Berlin taki średniak, ale spoko, spoko. Tam jeszcze miałem ciekawą sytuację, bo w kolejce stoję, a tam jakiś koleś Niemiec postawił mi po prostu tortillę, bo powiedział mu, że jestem autostopowiczem albo coś w tym stylu i nagle on mi kupił mi tortillę. No, bardzo fajny <laughs> aspekt i fajnie zapropsowało te Niemcy. Ale dobra, później oczywiście następnego dnia, wszystko oczywiście w namiocie robiłem. Wszędzie spałem tylko w namiocie, bo miałem namiot, śpiwór, no. I tak, później oczywiście wyruszyłem do Amsterdamu. Tak, proszę Państwa, tam to się kurwa działo. O tyle powiem w skrócie. Amsterdamu oczywiście tutaj nie opowiem, bo to by jeszcze musiałem wkleić 4 filmiki i jeszcze przynajmniej z pół godziny gadać, bo tam tyle się oczywiście działo. W Berlinie byłem jeden dzień pełny na zwiedzanie, a w Amsterdamie byłem 4, bo po prostu tak mi się podobało, że z płaczem po prostu odjeżdżałem z tego miasta. <laughs> Po prostu powiem Wam tak, Przepiękne miasto, przepiękne. Jakby nie wieża Eiffla w Paryżu, to naprawdę miasto wygrywa w moich oczach. No po prostu przepiękne miasto, budynki, konstrukcja budynków bardzo mi się spodobała. Pełno tam jest takich rzeczek. Tam, powiem wam, większy ruch jest rowerowy niż samochodowy, naprawdę. Gdzie jest normalna droga, zawsze jest droga rowerowa. Dużo miejsc po prostu jest do relaksu, takie deptaki. Nie wiem, czy mnie obserwujecie na Facebooku, moją osobę po prostu, bo nie mam tego fanpage'a, a może kiedyś założę, nie wiem. Ale wrzuciłem ostatnio takie zdjęcie właśnie z tej wyprawy i tam jest taki napis Amsterdam, za napisem jest muzeum, a przed napisem są takie deptaki piękne, takie trawniki, co tam możecie sobie po prostu położyć, zrelaksować się, tam pełno ludzi leżało sobie po prostu, kurde, po prostu, no świetna sprawa. Amsterdam najbardziej propsuje, oczywiście tam <laughs> coś tam poszło w obieg, <laughs> odwiedziłem parę coffee shopów, też bardzo ciekawa sytuacja, <laughs> ale powiem wam, chyba o Amsterdamie jeszcze zrobię jeden filmik, bo to była tak zajebista przygoda, tak dużo tam jeszcze się działo, że no zrobię jeszcze filmik. Ale dobra, na ten moment ja się będę z wami żegnał. Mi się wydaje, że wam się podobał ten filmik, troszeczkę ciekawszy, lepszy. Wiem, że mówiłem ostatnio, że nie będę robił o podróżach na kanale growym ten, ale to są takie moje podsumowanie wakacji, więc to się jakby tak troszeczkę nie liczy. <laughs> Ale dobra, teraz już dobiegł filmik do końca, ja będę się powoli z wami żegnał. Subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście komentujcie. Tak jak mówiłem, jeden film na tydzień może zwiększę, ale to jest może. Zobaczymy. Do widzenia i cześć, czołem.